Statystycznie najczęściej jest to około miliona złotych na firmę. Prawda jest taka, że to są tylko dotacje dla osób, które mają status bezrobotnego. I to mogą być dziesiątki milionów taka dotacja. Najczęściej jest to wyłudzenie danych. My mieliśmy sporo problemów półtorej roku temu. Nie z naszej winy, ale jednak zawsze jest ktoś, kto może nas zastąpić. Kiedy ja urodziłam drugie dziecko, nie wyrabiałam na zakręcie.
Tym razem na kanale Kulisy Sukcesu porozmawiamy o pieniądzach, o tym, na co można pozyskać środki, jak to zrobić. Zachęcam do wysłuchania wywiadu z Aleksandrą Bacańską, przedsiębiorczynią, właścicielką wielu biznesów. Będzie też o relacjach między kobietami właśnie w biznesie. Każdy ma swój sukces, a więc mówimy stop skromności. Zaproś Kulisy Sukcesu do siebie. Więcej w opisie. A jeżeli podoba Ci się nasza praca, to możesz nam kupić wirtualną kawę. Link znajdziesz poniżej. Olu, kiedyś byłaś nazywana kobietą od angielskiego, Anną Turczyn. Teraz jesteś kobietą od pozyskiwania pieniędzy.
Tak.
Na co te pieniądze można pozyskać?
Zgadza się. Więc zależy w jakim kręgu, bo wśród młodzieży dalej jestem Anna Turczyn od angielskiego i oczywiście jestem nauczycielką języka angielskiego i tłumaczem i to jest jedna część biznesu, czyli Highline, firma szkoleniowa, a właśnie HiGrants to jest firma od dotacji, od pozyskiwania funduszy, przede wszystkim dla przedsiębiorstw, ale też dla osób indywidualnych czasami.
Prawie jesteście pełnoletni, więc doświadczenie macie. I powiedz mi, Olu, kto może się do Was zgłosić? Właśnie osoba indywidualna, firma. Rozdzielmy to, żeby nasi słuchacze wiedzieli, kto w jakim celu może do Was przyjść.
Dobrze. W tym momencie najlepsze dotacje są dla firm i to jest ewidentnie i szczególnie dla firm produkcyjnych, bo to są często dotacje albo na prace badawczo-rozwojowe, albo dotacje na termomodernizację na przykład hal starych, przemysłowych czy, czy budynków starych. Więc jakby tutaj są pieniądze na O Z E, na magazyny energii i takie teraz w harmonogramie też już mamy nabory na ten rok. One zależą od województwa, tutaj jakby to się wszystko zmienia, więc dla, firma się musi odezwać i po prostu powiedzieć, jaki ma chociaż mniej więcej pomysł. My jesteśmy wtedy w stanie dobierać, co się pojawia w naborach, co pasuje pod ten profil, żeby móc to wrzucić jako koszty kwalifikowalne, to co potrzebują sobie sfinansować. Tak więc fundusze są i naj, największe są oczywiście na inwestycyjne, tak jak mówię, te bardziej takie strategiczne dla kraju typu energetyka, termomodernizacja, cyfryzacja. A dla, też dla firm bardzo fajna jest opcja druga, czyli szkolenia. To są dotacje na mniejsze kwoty, ale za to są cykliczne. I tutaj jak do nas zgłasza się firma, to nie ma znaczenia, kiedy się zgłasza. Mówi, co potrzebuje i my na przykład pozyskujemy dla takiej firmy sto czy dwieście tysięcy na szkolenia cyklicznie. W zależności, jakie tam mają potrzeby, to taki nabór W każdym województwie jest troszeczkę inaczej. To jest wszystko w tym momencie robione przez bazę usług rozwojowych. My jesteśmy dostawcą usług szkoleniowych w takiej bazie, więc przyjmujemy taką firmę, pokazujemy jej, jak to zrobić, żeby formalnie sobie móc pozyskać te pieniądze i potem jako ta, ten usługodawca w burze my już pomagamy z rozliczeniem, z całą papierologią i oczywiście też przeprowadzamy szkolenia.
No dobrze, mówiłaś o tych pierwszych funduszach, na przykład na cyfryzację, na technologię. Powiedz mi, jaka to tu kwota wchodzi w grę, maksymalna?
Kwoty są za każdym razem inne, natomiast statystycznie najczęściej jest to około miliona złotych na firmę, maksymalnie do pozyskania w dotacji między sześćdziesiąt a osiemdziesiąt procent. To są tego typu kwoty. Oczywiście nie mówię w tym momencie o wnioskach SMART, które są najtrudniejsze do przygotowania, najtrudniejsze do wygrania, ale tam też są gigantyczne kwoty. Tam jak mamy ogromną innowację, to pracujemy z uczelnią, robimy prace badawczo-rozwojowe, czyli cała ta badawcza e, część i potem jest tak zwana część wdrożeniowa, gdzie wdrażamy e, wszystko, co jest nam potrzebne, żeby zrealizować wyniki badań. I wtedy można nawet halę wybudować, czyli to mogą być dziesiątki milionów taka dotacja i wtedy też cyfryzacyjne elementy będą miały duże kwoty. Ale jeżeli mówimy stricte o cyfryzacyjnych dla firmy, no to to jest, czasami to jest trzysta tysięcy, czasami to jest pięćset tysięcy, czasami milion, więc w tym, w takim przedziale się poruszamy. Jeżeli chodzi o dotacje na przykład na termomodernizację starych budynków, w tym momencie są dostępne z B G K dotacje, właściwie to się nazywa kredyt ekologiczny, ale to nie jest kredyt ekologiczny, to nie jest właściwie kredyt, po prostu jest to przez B G K, dlatego tak się nazywa, to jest normalna dotacja, między sześćdziesiąt a osiemdziesiąt procent dotacji i tam może być to wielomilionowa dotacja. To są duże kwoty, bo to właśnie tam się całe budynki termomodernizuje, O Z E, nie O Z E, tak więc to już są duże kwoty. No i teraz co? Z takich ciekawostek, które mogą interesować firmy, i tutaj zachęcam oczywiście, jak najbardziej można się do nas odezwać, my jesteśmy w stanie też podpowiedzieć, co pasuje, no to będą szły nabory takie jak gospodarka obiegu zamkniętego dla firm produkcyjnych, czyli jakby zamknięcie cyklu produkcyjnego troszkę w kółko, prawda, wykorzystanie odpadów, e, czy na przykład mm, wzornictwo w Polsce Wschodniej też za niedługo będzie mm, dla osób, które tworzą jakiś wzór, design nowy procesu, usługi czy produktu. Fajna dotacja, tutaj akurat nie dla kobiet w ogóle, bo tam musi być w zarządzie bądź w strukturze właścicielskiej kobieta. Tak więc cała masa tych dotacji idzie, tylko jedna rzecz ważna, bo po internecie lata cała masa reklam. I wszędzie jest napisane, że pozyskaj pół miliona na cyfryzację, zgłoś się. Najczęściej jest to wyłudzenie danych. Oni, czyli ludzie wpisują maila, oni tworzą sobie bazy danych, które potem sprzedają.
Bo prawda jest taka, że nie da się tak komuś powiedzieć, pozyskam Ci tyle i tyle, bo tam jest tak dużo wykluczeń, regulamin ma tak dużo mm, różnych smaczków, że naprawdę trzeba porozmawiać z firmą, zadać im trochę pytań, przeważnie jak firma do nas się zgłasza, to wypełniają ankietę, opisują nam najpierw pomysł, my w ogóle weryfikujemy, czy jest temat w ogóle do podejścia i dopiero wtedy się spotykamy, żeby już szczegółowo omówić projekt. Tak więc tutaj trzeba uważać, bo po, net, po internecie teraz wszyscy mówią na nowy biznes, na start biznesu pozyskaj sto siedemdziesiąt pięć tysięcy złotych. No i fajnie, wszyscy, ja poproszę o więcej informacji, wrzucają swoje dane, <clears throat> a prawda jest taka, że to są tylko dotacje dla osób, które mają status bezrobotnego albo mają poziom, jakiś tam poziom niepełnosprawności określony, lub są to studenci wracający z zagranicy, czyli jakby nie było, jest to bardzo mocne ograniczenie, kto może wziąć udział w czymś takim, a wszyscy się zgłaszają. Tak więc no, najlepiej porozmawiać z ekspertem. Mamy jakby całą taką bazę osób, z którymi e, działamy. Nasz zespół e, to jest kilkanaście osób, które cały czas siedzą w tych regulaminach i oni dość szybko przynajmniej są w stanie powiedzieć przedsiębiorcy: nie, nie kwalifikujesz się. I nie tracą czasu naszego i tego przede wszystkim klienta.
No dobrze, a jak powiecie, kwalifikujesz się takiej osoby, przedsiębiorcy, to macie sto procent skuteczności? Jak to wygląda?
Nie, nigdy nie ma stu procent. To znaczy zdarzają się nabory, w których możemy się pochwalić, że zawsze nam poszło, ale to też jest trochę takie dzieło przypadku, bo nawet jak czasami się idealnie coś napisze, to jeszcze jest człowiek. Szczególnie mówię o konkursach, gdzie jest ocena merytoryczna, bo w ocenie formalnej można mówić, czy firma dobrze napisała, czy nie. Ocena formalna ma być zrobiona perfekcyjnie. Natomiast ocena merytoryczna troszeczkę też zależy od tego, kto ocenia i jakie inne wnioski wpłynęły. Bo to tak jak w konkursie trochę piękności. Jeżeli przyjdą same średnie osoby, no to mamy dużą szansę. Jeżeli przyjdą wszystkie świetne, to już nasze szanse spadają. I tam tak samo, jak przyjdą rewelacyjne pomysły innowacyjne, to ten jeden na przykład nasz pomysł może nie wygrać, bo ktoś uzna, no Waldek ma lepszy. Więc to nie jest tak, że to zawsze przejdzie. To, gdzie jest bardzo... My mamy dziewięćdziesiąt osiem i pół procent sprawdzalności w dotacjach na szkolenia, bo tutaj... E, my wiemy, jak poprowadzić klienta, my, bo to jakby to klient sobie tam, e, prawda, sam musi złożyć ten wniosek, ale my jesteśmy w stanie mu pomóc z dokumentacją, powiedzieć, co po kolei ma zrobić, jak to zrobić, żeby to było idealnie. E, więc tutaj jest ogromna skuteczność, bo tutaj nie ma oceny merytorycznej, prawda? Dopiero potem jakby są szkolenia merytoryczne, ale to już jest inny, inny aspekt. E, jeżeli chodzi o dotacje inwestycyjne, tutaj już najczęściej jest to konkurs. No więc ja bym liczyła, że przy bardzo dobrej firmie, która świetnie pisze, będzie miała takie sześć osiem na dziesięć wygranych.
Mhm, okej.
I to jest bardzo dobry wynik.
A po... powiedz mi, Olu, bo mój mąż się pewnego czasu interesował y, właśnie dotacjami i Być może trafiło na niekompetentną firmę. Powiedziano mu, że on myślał o wybudowaniu hali łukowej, że nie ma funduszy na tego typu inwestycje. Ty mówiłaś tu o budowach hal i różnych obiektów i termomodernizacji. Powiedzieli, że gdyby pan był kosmetyczką, fryzjerką, na to jest teraz bardzo dużo, dużo dofinansowań, wtedy by pan pieniądze pozyskał. Jak to teraz wygląda? I wiesz, to była perspektywa, nie wiem, pół roku wstecz?
Okej.
Może rok?
Yy, to znaczy tak, niekoniecznie się mylił. Nie znam sytuacji, ale faktycznie na samą halę, na wybudowanie nie było takiej dotacji. W tej perspektywie dwa tysiące dwudziesty pierwszy dwa tysiące dwudziesty siódmy jest troszeczkę inaczej niż poprzednio. Wcześniej była taka sytuacja, że można było pozyskać na poszczególną, nie wiem, koparkę pieniądze. Ktoś potrzebował koparki, a w tym momencie to jest uznawane za czyste komercyjne, po prostu potrzebuje koparki, żeby kopać i znowu zarobić, czyli nie. W tej perspektywie skupiają się na całościowych projektach, czyli ja muszę stworzyć projekt, który zwiększy, nie wiem, zatrudnienie, czyli ilość prac, miejsc pracy się zwiększy. Będzie to, nie wiem, większa wydajność firmy, a jednocześnie konkurencyjność, czy jakaś innowacyjność zostanie wdrożona w naszym kraju, czy dla regionu będzie miało to jakieś znaczenie dla rozwoju gospodarki lokalnej. Więc teraz to musi być projekt i jeżeli ktoś opisze projekt, będę robić to, to, to wniesie takie, takie korzyści, to a elementem tego projektu jest wybudowanie hali, to jak najbardziej tak. Natomiast nie, nie jest to proste. To, to yy, tutaj nie wiem na ile, bo ja nie uważam też, że jest proste dla kosmetyczek czy dla fryzjerów.
Tak, powiedziała pani, że właśnie w naszym regionie, jeżeli tak by było, taki zawód, to jak najbardziej dużo pieniędzy na to idzie.
Nie idzie na to dużo pieniędzy. Ja w ogóle nie kojarzę, żeby na to szły jakiekolwiek pieniądze.
To, to tak, tak był przez chyba dwie firmy poinformowany. Odpuścił sobie temat dotacji na jakiś czas, ale to wiem, gdzie możemy spróbować.
Nie, to tak może mówiła, żeby wyszło dobrze.
Może wiem, gdzie się teraz e, musi zgłosić.
<laughs>
Olu, a powiedz o pieniądzach dla osób e, fizycznych.
Bo mamy dotacje szkoleniowe i mamy dotacje inwestycyjne. W grupie dotacji szkoleniowych oczywiście są firmowe, to o których powiedziałam. To będzie czy Akademia H R, czy Krajowy Fundusz Szkoleń, czy bony rozwojowe, w zależności od województwa. To tutaj to mamy mniej więcej omówione. To, to nie jest trudny temat, to po prostu trzeba zrobić i warto brać te pieniądze. Najczęściej jest to osiemdziesiąt procent dotacji, czyli fajnie, bo jeżeli firma ma sto tysięcy wydać, no to wyda dwadzieścia. W Warszawie jest niestety pięćdziesiąt procent, ale też jeżeli ktoś ma wydać dwieście tysięcy i dostanie sto, to też jest fajnie. Natomiast osoby fizyczne miały zawsze mniej, ale jednak są też na to dotacje. I na przykład, no skupiając się tak jak teraz w Małopolsce, zaraz zaczyna się nabór, to będzie chyba się nazywało Pociąg do kariery, chociaż jeszcze nie mam pewności, bo teraz kierunek kariery, raz pociąg do kariery, ale ogólnie to jest zawsze to samo. To są pieniądze niewielkie, ale je można bardzo dobrze spożytkować, bo to jest sześć tysięcy, gdzie osoba indywidualna płaci pięćset złotych, dostaje te pięć i pół, ma łącznie pulę sześć tysięcy, ale zapisuje się w pulze na szkolenia grupowe.
I to jest jakby to, że przez to dzięki temu te, te szkolenia są tańsze, czyli mogą wziąć udział w bardzo jakościowych szkoleniach za względnie y, korzystną stawkę. Tak więc i to jest pierwsza opcja, czyli takie nieduże pieniądze w, te, w bardzo dużej dotacji, dziewięćdziesiąt procent. I, I to jest w zależności od województwa w innym terminie. Więc do nas się, jak osoba się zgłasza, to mówimy, słuchajcie, jeszcze teraz nie ma, poczekajcie, za miesiąc Wam damy znać, musicie sobie to pozyskać, to jest troszkę trudniej, bo e, tam trzeba się wybrać na przykład do urzędu e, pracy i osobiście złożyć, e, e, spotkać się tam z panią, powiedzieć, jakie mam potrzeby szkoleniowe, no taki tam, powiedzmy, może nie jakiś super wygodny proces, ale, ale też nie jest to trudne. I druga wersja, właściwie to jest tyle, jeżeli chodzi o osoby fizyczne, to są fundusze europejskie i to są pożyczki na kształcenie. To jest taki ukłon w stronę osób, które korzystają z dość drogich szkoleń, na przykład szkolenia premium, jak u nas w tej części szkoleniowej w firmie Highline, gdzie mamy usługi premium z opieką concierge, gdzie ktoś tam się musi nauczyć języka obcego w pół roku, no więc jest to szybko, musi być cały czas gdzieś tam na linii, na telefonie, nie tylko same zajęcia, więc ta głowa musi pracować w danym języku, no to to kosztuje. To jest wykupienie czyjegoś też czasu, prawda? Szczególnie eksperta. To tego typu osoby mogą wnioskować o pożyczkę i po pierwsze, że ona jest nieoprocentowana, więc fajnie, można sobie to rozłożyć maksymalnie do trzydziestu sześciu miesięcy, czyli długo, bo to wtedy już tak nie boli, bo jednak jest to rozłożone. I jeszcze jest możliwość umorzenia części tej pożyczki. Jeżeli ktoś ukończy kurs, tylko wystarczy dochodzić na te, na te zajęcia, to już ma dwadzieścia pięć procent automatycznie umorzone tej całej kwoty, a jeżeli ktoś zarabia, nie pamiętam teraz dokładnych kwot z regulaminu, ale to jest około osiem tysięcy trzysta chyba mm, e, miesięcznie pensji, jeżeli ktoś jest poniżej, to będzie miał czterdzieści procent umorzone. I wiele osób jest w stanie to wykazać. To może być osoba na umowie o pracę, to może być osoba na zleceniu, to może być osoba też na J D G, jeżeli chodzi o pożyczkę. Więc to tyle fajnie, tak. Więc przy droższych szkoleniach to te pożyczki, jak ktoś inwestuje w siebie, no jest to fajna opcja, wygodna.
Czyli są pieniądze do wzięcia.
Są pieniądze do wzięcia, trzeba się schylić <laughs> i je wziąć.
Jasne. Olu, a powiedz, skąd u Ciebie, czy to sztuczna inteligencja trochę Cię skierowała w kierunku właśnie tych szkoleń, doradztwa, bo Twoją taką właśnie główną nogą były kiedyś szkolenia językowe.
To nie była sztuczna inteligencja, na szczęście to była jeszcze wtedy sama inteligencja <laughs> naszych ludzi w zespole, <laughs> gdzie uznaliśmy, że trzeba mieć jeszcze jedną nogę dla bezpieczeństwa biznesu. Gdzieś podświadomie czuliśmy, że biznes taki, jakby jeszcze mieliśmy, mamy dalej, ale on to już jest taki troszkę wymierający biznes, biuro tłumaczeń. I czuliśmy, że powstają translatory. Nie wiedzieliśmy, że aż tak to pójdzie szybko, ale to czuliśmy, że one będą coraz lepsze, ludzie będą sobie z tego korzystać, będzie coraz mniej tych tłumaczeń zlecanych. I dwa, że ja też widziałam, że wszystkie dzieci się uczą języka obcego jako małe. Czyli za dziesięć lat Kto będzie się uczył? No właściwie chyba nikt, no bo wszyscy już będą mówić od dziecka. Więc tak gdzieś patrząc na to stwierdziliśmy, że trzeba będzie iść w tą dodatkową naszą nogę, a naszą dodatkową nogą, delikatną wtedy dawno, dawno temu, naście lat temu, były dotacje. Na początku tylko to były dotacje na szkolenia dla naszych klientów, na języki obce. Potem troszkę zaczęliśmy się rozrastać w różnych szkoleniach. Tak więc te dotacje rosły, rosły, rosły i w końcu przyciągaliśmy ekspertów, którzy się znali również na inwestycyjnych i tak zaczęliśmy się wszyscy edukować w tym know-how, jeżeli chodzi o dotacje inwestycyjne, więc to tak organicznie trochę szło. No i bardzo się cieszę, bo jak teraz ta sztuczna inteligencja się pojawiła, to faktycznie no biuro tłumaczeń to po prostu dostało strzała gigantycznego. <laughs> Teraz zostały tylko tłumaczenia przysięgłe i trochę tłumaczeń symultanicznych podczas spotkań, więc tak powolutku tak już no, wiemy, wiemy, jaką to ma przyszłość, więc skupiamy się na tym, co jest w tym momencie najmocniejsze, czyli dotacje, no i te właśnie szkolenia. Tutaj w ramach szkoleń też pracujemy z trenerami w całej Polsce, tak żeby osoba, która do nas się zgłasza z firmy, czy pojedyncza, no żeby miała duży wachlarz szkoleń do wyboru bardzo wysokiej jakości, bo my pracujemy naprawdę z wybitnymi ekspertami, bardzo, bardzo znanymi w ogóle w Polsce.
To teraz tak troszeczkę porozmawiajmy o współpracy z kobietami, bo teraz współpracujesz z kobietami i wiem, że kiedyś miałaś z tym problem, żeby kobieta z kobietą, a teraz świetnie w zarządzie działasz właśnie.
Miałam bardzo duże obawy do współpracy z kobietami, się przyznaję, <laughs> bez bicia, ale może to wynikało z tego, że ja też dorastałam na Podkarpaciu, a więc jest pewna mentalność też. Ja też dorastałam w tym, że no, kobieta do, do czego innego, facet do biznesu yy, i że kobieta to zaraz ci zrobi na złość i tak dalej. I to nie oznacza, że to się nigdy nie dzieje, bo faktycznie czasami kobiety potrafią zrobić na złość i to, to jest fakt, ale jeżeli chodzi o pracę z kobietami, ja w tym momencie uwielbiam, a już w ogóle Weronika, moja obecna e, wspólniczka, mnie w tym utwierdziła już w stu procentach. Kobiety mają rewelacyjną energię do pracy i też taką siłę wewnętrzną ogromną. Myślę, że udźwig na obciążenia psychiczne mają, mamy dużo większy niż panowie. Zupełnie inaczej działamy, uważam. Ale nie jedna droga prowadzi do Rzymu, czyli panowie rewelacyjnie sobie radzą w biznesie, świetnie podejmują decyzje i idą jakąś drogą. Dziewczyny idą przeważnie inną drogą, która bardzo często ma ten sam wynik. Więc jestem jakby zachwycona tą pracą. Ja lubię rytm, tą dokładność kobiet, to fajne podejście takie empatyczne też niejednokrotnie, ale też bardzo zdecydowane. Dziewczyny potrafią nadać tempa niesamowitego danemu projektowi, więc to lubię, a Weronika no to, to już w ogóle top level, jeżeli chodzi o, o wspólnika.
A pytanie, bo czasami to jest też taka wśród kobiet hipokryzja, że na przykład kobieta faj-, mu opowiada, fajnie mi się współpracuje z inną kobietą, no bo wiem, że ona mi nie zagraża. Jako kobieta, jako, <laughs> wiesz, jako pozycja powiedzmy właśnie w firmie. Jak to jest u Ciebie? Czy Ty też masz takie podejście do tego, czy nie? Czy Wy po prostu jesteście równymi partnerkami? Czy to, czy, czy nie kryje się...
Ale zagraża w jakim, w jakim temacie?
Wiesz, na przykład jesteś pewna, że ta Twoja e, wspólniczka, ja jej nie znam, nie wiedziałam, e, w żadnym aspekcie Ci nie zagrozi i dlatego mówisz, że po prostu świetnie Ci się z kobietami pracuje, bo wiesz, że na przykład jest od Ciebie e, w jakimś stopniu, e, no nie wiem, nie, właśnie, o to mi chodzi.
Mhm. Młodsza, może gorsza, czy coś. O to chodzi. Nie, to myślę, że nie. Ja w ogóle tak nie patrzę, bo zawsze jest ktoś, kto może nas zastąpić. Czasami nie od razu. Jak się jest bardzo dobrym, to wcale nie jest łatwo kogoś zastąpić, ale, ale zawsze ostatecznie tak. Więc bardziej na to patrzę, gdzie możemy razem dojść. I ja bardzo mam mocne sito, jeżeli chodzi o osoby, z którymi działam. Na bazie moich niestety <laughs> doświadczeń, bo byłam zbyt ufna. Ja też mam rodzinę naukowców, gdzie nie ma tych zależności biznesowych i cały czas nie ma przerzucania pieniędzy z worka do worka przysłowiowo, więc nie znałam tych zabiegów, jak bardzo można wykorzystać wiary, taką otwartość drugiej osoby, żeby oszukać. Więc ja dużo <laughs> razy zostałam niestety oszukana, bardzo boleśnie. Tak więc wyrobiłam sobie też to sito. Ja bardzo y, patrzę przede wszystkim na cechy charakteru, zanim, zanim zacznę z kimś mocno pracować. I akurat Weronika jest taką osobą, której ja po prostu ufam, bo no szczerze, ona mogłaby mnie możliwe, że nawet zastąpić. E, mimo że to ja dłużej prowadzę ten biznes, to ja jestem founderem i zawsze founders mind się mówi, że to jest jakby bardzo dużo, tak, ale Weronika naprawdę jest tak y, inteligentnym i tak y, świetnie działającą osobą, tak dobrze łączy kropki, tak ma fajne analityczne też podejście do, do biznesu, a jednocześnie wyczuwa ludzi, no to są cechy y, ogromne. Ale ja po prostu jej ufam, bo to jest y, stabilny człowiek. Ja w ogóle ufam ludziom stabilnym. To nie jest słaby człowiek. Jak to by była osoba słaba, a dobra, to bym się jej bała. Bo nigdy nie wiem, jak się słaba osoba zachowa w trudnej sytuacji. Natomiast osoba stabilna się zachowuje stabilnie, bo taka po prostu jest. Więc tutaj Weronika, w ogóle taka ciekawostka, Weronika y, zaczęła u mnie pracować jeszcze jak była studentką. <laughs> Kiedy ja urodziłam drugie dziecko, nie wyrabiałam na zakręcie, nie wiedziałam, co mam robić, jak prowadzić firmę. <laughs> To, to w ogóle było niesamowite. I wymyśliłam razem z mężem taką sytuację, że tam, gdzie ja nie jestem, jestem niezbędna, niezbędna, to muszę być, a tam, gdzie może ktoś coś za mnie zrobić, to będzie ktoś coś robił. Więc ja miałam osobę od zakupów, od gotowania, <laughs> Różne formy. I właśnie Weronika była od zakupów. Więc ja ją zatrudniłam w ogóle jako studentkę, która ma mi pomóc i załatwiać sprawy na mieście. Odbierz mi na poczcie, zrób to, załatw to, podjedź tam, samochód na myjnię, a ja w tym czasie karmię, a potem biegnę na spotkanie. <laughs> No więc te, takie wariactwo, ale od razu mnie uderzyło logistyka pracy, kunszt pracy i niesamowitą umiejętność radzenia sobie ze stresem u Weroniki. To, to od razu ja sobie myślę, kim jest ta dziewczyna w ogóle? I w ogóle jak poważnie podchodzi do zakupu pieluszek. <laughs> Więc dla mnie to był szok. I po chyba roku takiej pracy, czy niecałym nawet, ja jej zaproponowałam, żeby przyszła po prostu do biura do nas. I ona akurat nie, nie miała nic innego nagranego, więc się zgodziła. No i zaczęła się niesamowita przygoda i moja z Weroniką i jej, bo ona cały czas szła w górę przez dyrektora na wspólnika, więc i to będzie z dyrektorem zarządzającym i wspólniczką mniejszościową.
Powiem Ci, że ja z kobietami właśnie, i nie mówię tu o rodzinie, bo w rodzinie mam bardzo dobre relacje, ale w, w, w jakichś tam projektach, w biznesie to, to nie za dobrze. To z kobietami ciężko mi się pracuje.
Bywa, bywa.
Tak, i jak wy...
Dlatego mówię, że to nie znaczy, że nie może oszukać.
Tak, wiesz, u mnie bardzo dużo się po, powykładało różnych relacji właśnie, jeżeli mówimy o właśnie wspólnym działaniu z dziewczynami. Jak wy dbacie o higienę pracy? Ko- wy, kobiety.
Tak. Myślę, że w ogóle praca z mężczyznami jest o tyle inna, że mężczyźni są mniej, mniej mają zawiłe ścieżki. I to upraszcza czasami, ale czasami też coś jest takie jakby ciosane, bo kobiety często są w stanie stworzyć coś ciekawszego, ale to też jest minus taki, że mają właśnie pokręcone te ścieżki. I mam wrażenie, że jak z, z mężczyzną się gdzieś tam zepniesz, jest jakieś napięcie, to on to odcina. A kobieta to jakby myśli o tym i zaczyna gdzieś mieć złość i jakiś żal. I wtedy się robią e, nieprzewidziane sytuacje, co ktoś zrobi. I tutaj wracam do tego, do tej stabilności. Ja y, potrzebuję pracować z ludźmi stabilnymi psychicznie, bo te osoby są przewidywalne. Osoba stabilna psychicznie po prostu, co by się nie działo, to jej wewnętrzna kultura nie pozwoli zrobić sytuacji nieprzewidzianej. W biznesie nie mamy miejsca na takie sytuacje, że ktoś się obraził i projekt zepsujemy, bo ktoś się obraził. Albo bo z mężczyznami jak pracuję, to faktycznie nawet najgorsza jakaś taka, może nie kłótnia, ale y, mocna niezgoda w danym temacie nigdy nie spowodowała, że nie dokończyliśmy projektu. Już się nie lubiliśmy, ale rozmawialiśmy normalnie i dokończyliśmy wszystko i było pięknie. Natomiast z kobietami zdarzyło mi się, że faktycznie nie, to nie. I problem. Z Weroniką w ogóle tego nie mamy. To jest w ogóle, to też jest ewenement. My nie musimy nawet dbać o tą higienę. Tak profesjonalnie obydwie podchodzimy, że nie wiem, i to w takim trudnym momencie my mieliśmy sporo problemów półtorej roku temu, nie z naszej winy, ale jednak, więc dużo było procesowania takich obciążających nas tematów i mimo to świetnie sobie to, świetnie z tym dawałyśmy radę. A jeżeli chodzi o zespół, bo u nas dużo jest też dziewczyn, to co jakiś czas faktycznie pojawiał się problem między dziewczynami i to było zawsze między dziewczynami.
Jedna to, druga tej, ja jej tego nie zrobię, bo tamta mi nie dosłała, to jej też nie wyślę. I to jest takie trochę kobiece, nie wiem, że to jest złe, to jest po prostu kobiece, że, że czasami my trochę inaczej się obrażamy. I wydaje mi się, że to jest kwestia zarządzania tym. My wtedy od razu z Weroniką mówimy, o, trzeba zrekrutować faceta. I jak zrobimy miks, to nie musi być porówno, ale co jakiś czas musi być ten mężczyzna w zespole, z naszego punktu widzenia oczywiście. Bardzo fajnie się kalibruje energia. Kończą się te takie niefajne plotki, bo fajne rozmowy, czasami prywatne, to jest, to jest cudo. Stanąć przy kawie i chwilę oderwać się od pracy, ekstra. Ale one mogą też przybrać formę niebezpieczną, której ja osobiście nie akceptuję. I w momencie, kiedy są panowie, to pośmieją, zniwelują, nawet jak lubią rozmawiać, bo też <laughs> lubią rozmawiać, to naprawdę dobrze im to wychodzi, to jednak w jakiś sposób kalibrują tą energię. I wydaje mi się, że to jest na razie taki system na, na poradzenie sobie. Myślę, że taka cała ekipa u nas jakby była kobiet, to, to by nie poszło dobrze. Musi być ten element męski.
Olu, to wróćmy jeszcze na koniec do początku naszej rozmowy. Na jakie dotacje w tej pierwszej połowie roku mogą liczyć przedsiębiorcy?
Mhm. To przede wszystkim, tak jak wspomniałam, O Z E. Czasami to będzie dla większych firm, które tworzą, na przykład bio, chcą wyprodukować biometan. E, termomodernizacja dużych budynków, czyli mówię tutaj, zaczynam od dużych dotacji. E, oczywiście smarty, prace badawczo-rozwojowe mocno innowacyjne, mm, ale też mniejsze dotacje, takie typu trzysta tysięcy, e, internacjonalizacja, cyfryzacja e, i ewentualnie też mm, wzornictwo w Polsce Wschodniej z kobietami, to co już wspomniałam. I słuchajcie, też będą fajne dotacje dla fundacji, dla stowarzyszeń, dla klubów sportowych non-profit. To są dotacje bardzo różne, między pięćdziesiąt tysięcy a nawet milion, gdzie można sobie sfinansować czy sprzęt wewnętrzny do fundacji, czy na przykład coś, co wspiera ich wychowanków, podopiecznych tej fundacji. Więc bardzo fajne dotacje przez w sumie myślę, że cały rok będziemy mieć dostępne. Zarówno z funduszy norweskich, jak i z Narodowego Instytutu Wolności, więc tutaj zapraszam, będziemy w stanie pomóc.
Jeżeli chcesz być partnerem lub sponsorem kanału Kulisy Sukcesu, zapraszam do kontaktu. A jeżeli marzysz o tym, by oswoić stres i swobodnie występować przed innymi, czekam na Twoją wiadomość. Aby być na bieżąco, kliknij subskrybuj i dzwoneczek.